Witajcie, z tej strony The Simmer Bunny w już 18 odcinku Simsmasu. Dzisiaj będziemy sobie grali, będzie świąteczna rozgrywka. Ogólnie bardzo Was przepraszam, że wcześniej się takie odcinki nie pojawiały, a to dlatego, że niestety nie miałam czasu, byłam też chora, jak mogliście słyszeć po moich materiałach, więc niestety nie udało mi się tego zrobić, zrealizować jak chciałam, ale dzisiaj właśnie już się czuję lepiej, więc pojawia się taka świąteczna rozgrywka. Na początku przedstawię Wam tą rodzinkę, a później opowiem Wam trochę o nich w kasie i później przejdziemy sobie do normalnej rozgrywki, pokażę Wam ich też dom, więc dzisiaj będzie taki odcinek, Wam wszystko pokażę, a jutro lub za 2 dni będzie właśnie normalna rozgrywka i będziemy przygotowywali się do świąt. I jak widzicie, jesteśmy już przy naszej pierwszej bohaterce, nazywa się ona Jess Colins. Jej aspiracją jest autorka bestsellerów. Kolejną cechą jest cecha dobra, rodzinna, a także towarzyska. Jak widzicie, wygląda ona tak. Te mody są mieszane z modami Maxi Smash, z modami Alpha, a także gra, więc będzie wyglądało to naprawdę ciekawie. Uważam, że ci simowie nie wyglądają jakoś mega super ładnie, aczkolwiek starałam się przygotować do tego odcinka oczywiście jak najbardziej potrafiłam. Więc tutaj mamy naszą Jess. Ona wygląda z twarzy tak, jej profil wygląda w taki sposób. Moim zdaniem jest dość ładną simką. I jak widzicie, jej strój pierwszy wygląda tak. Jest to właśnie taka luźna koszulka wraz ze spodniami i takimi luźnymi butami. Tutaj starałam się porobić kilka strojów zawsze dla każdego sima, aczkolwiek jak widzicie, wyszły mi tutaj 3 stroje. Drugi wygląda w taki sposób, jak widzicie, zmieniła nasza Jess buty, a także bluzkę. Jest ona z naszej gry, oczywiście z dodatku Uniwersytet, nie jest ona z modów. Bo ostatnio zauważyłam, że właśnie jedna bluzka wygląda prawie tak samo właśnie z modów, a postanowiłam właśnie tutaj wykorzystać z naszej gry. Kolejny strój wygląda w taki sposób, są to takie getry z taką luźną bluzą. Uważam, że ten strój jest taki bardzo luźny i właśnie do takiego chodzenia po domu. Oficjalne stroje wyglądają tak, jak widzicie mamy ich 3. Może Wam pokażę pierwszy i właśnie tutaj nasza Jess ma taki makijaż. Wygląda on dość ciekawie, aczkolwiek jest bardzo nietypowy. No i tak sukienka wygląda, oczywiście takie buty z rajstopami wyglądają w taki sposób.
Strój drugi wygląda tak. Jest to właśnie taka krótsza sukienka z takimi butami wysokimi. Nie wiem jak wam, ale mi takie buty się bardzo podobają i w ogóle daję im bardzo często simom. Kolejny strój trzeci wygląda tak. Jak widzicie, nasza Jess zmieniła włosy. One są właśnie takie upięte w taki warkocz. A także jak widzicie, mamy tutaj taką spódniczkę dość długą z taką luźną bluzą. Strój sportowy wygląda tak. Jak widzicie, mamy tutaj takie dresy, w sumie to są takie bardziej getry wraz z taką dłuższą koszulką. Do snu wygląda tak, tutaj nie ma nic ciekawego. Kolejny strój już taki imprezowy wygląda tak. Jak widzicie, ta sukienka, jak na nią klikniemy, jest z Zostań Gwiazdą. Ogólnie tej sukienki bardzo często używam w moich rozgrywkach z Maxi Smash, dlatego że uważam, że ma piękną teksturę i w ogóle jest przepiękna, bardzo mi się podoba. I strój, ojej, strój drugi wygląda tak. Jak widzicie, on jest taki dość nietypowy, starałam się połączyć dość nietypowe elementy. Wydaje mi się, że wygląda to dość ładnie, aczkolwiek dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie właśnie o takiej rozgrywce na moim kanale i co sądzicie o tych simach, których Wam przedstawiam. I tutaj, jak widzicie, nasza Jess bez makijażu wygląda tak. Ona wygląda moim zdaniem bardzo dziwnie bez makijażu, ale też jest bardzo ładna. Jest strasznie nietypowa. Tutaj mam taki strój do pływania. Strój do pływania numer 2 wygląda tak. Strój na gorącą pogodę to tutaj nie starałam się czegoś ładnego stworzyć, dlatego że raczej nie będziemy go używali w zimę. I tutaj mamy kolejny strój na zimną pogodę i wygląda on tak. Jak widzicie, jest to taki gruby sweter wraz z jeansami i takimi dość sporymi butami. Może przejdziemy do męża Jess i on się nazywa John. Z twarzy wygląda tak. Jak widzicie, ja w ogóle nie umiem tworzyć simów o płci męskiej. Niestety nie udaje mi się to i każda moja próba kończy się na tym samym, że albo ci simowie wyglądają tak samo, albo wyglądają po prostu bardzo dziwnie. Więc wydaje mi się, że John mi się dosyć udał. Jego cechy, jak widzicie, jest tutaj porywczy, dobry, a także rodzinny. Jego aspiracją jest kulturystyka i wygląda on tak. Tutaj starałam się mu nie dawać dość sporo modyfikacji, bo w ogóle mam bardzo mało modów dla mężczyzn. Nie wiem jak wy, dajcie mi znać, czy macie dość sporo modyfikacji właśnie w kasie. Ja dla mężczyzn mam dość mało, dlatego że jak słyszeliście, nie umiem ich tworzyć. Strój pierwszy wygląda tak, strój drugi wygląda tak, jest on bardziej taki luźny. Strój oficjalny wygląda w taki sposób, jest to właśnie taka koszula już z modów, dlatego że ostatnio mi się udało ją bardzo fajnie pobrać i wygląda ona w taki sposób. Jest to taka granatowa lub w sumie taka bardziej wpadająca w brąz koszula. Takie spodnie niebieskie, a także takie buty.
Strój drugi wygląda tak, jest to kolejna rzecz z modów. Jak widzicie, jest to taki sweter z koszulą, a także właśnie czarne spodnie z takimi dość wyjściowymi butami. Strój sportowy wygląda tak, tutaj nie mamy nic ciekawego, to wszystko z gry. Tutaj mamy tą koszulkę z modów, tutaj mamy spodnie zwykłe i kapcie i skarpetki chyba też z gry. Strój imprezowy wygląda tak, góra oczywiście z modów, dół nie jest z modów, możecie go znaleźć w swojej grze. I wygląda on tak. Strój do pływania, którego nie będziemy używali, strój na ciepłą pogodę i na zimną. Jak widzicie tutaj na zimną John wygląda w taki sposób. Niestety usuwają mi się rzęsy, mam ten problem, więc bardzo Was przepraszam za to, aczkolwiek no, moim simom będą się usuwały rzęsy, a to w sumie wyszło po tym, jak właśnie była ta aktualizacja grudniowa i niestety właśnie rzęsy zaczęły mi się usuwać u simów, które w ogóle w moich rozgrywkach i u których gram. Jak widzicie, ten sim wygląda tak i strój drugi wygląda tak. Może przejdziemy do ich małego syna. Jest to taki mały toddlerek. Nazywa się on Terry, a jego taką bardzo <laughs> fajną cechą jest rezolutny. Wygląda on tak. Słuchajcie, zdaję sobie z tego sprawę, że te włoski są z modów alfa, ale bardzo mi się one podobały i postanowiłam je właśnie dać. On tutaj w ogóle nie ma za ciekawych strojów, to tak szybko Wam przelecę. Aczkolwiek nie wygląda to jakoś super. Tutaj oczywiście strój na zimną pogodę jest właśnie tutaj kalosze i wydaje mi się, że w ogóle cały zestaw, tak, cały zestaw jest z 4 pór roku i wygląda on tak. Przejdziemy tutaj może do ich córki, która nazywa się Chloe i ona, słuchajcie, jest nastolatką, jak widzicie. Ona chciałaby zostać jak jej mama autorką bestsellerów. Jej pierwszą cechą jest towarzyska, a druga jest romantyczka. Więc kto wie, może będzie nam pisała bardzo ciekawe książki. Jestem bardzo ciekawa, co właśnie zrobimy z jej wybraną karierą. Może pójdziemy w sumie nią na studia. Jak widzicie, nasza simka wygląda tak. Jej pierwszy strój właśnie wygląda w taki sposób, jej drugi strój wygląda tak. Tutaj na oficjalne nasza simka, jak widzicie, jest dość odstawiona. Tu ma taki duży rozświetlacz, a także właśnie ten rozświetlacz w kącikach ust. Boże, w kącikach oczu, bardzo Was przepraszam. I tak to wygląda, słuchajcie. Taka sukieneczka, oczywiście z modyfikacji. Jeśli macie pytania odnośnie jakiegoś moda, to piszcie mi w komentarzu, ja postaram Wam się go podlinkować. Tutaj jak widzicie mamy czarne rajstopy wraz z takimi butami oraz taką sukienkę w takim kolorze śliwkowym.
Strój sportowy wygląda tak, on nie jest zbyt ciekawy. Do snu wygląda w taki sposób. Taki oficjalny, nie, to jest imprezowy i imprezowy wygląda w tak. Do pływania wygląda w taki sposób i tutaj w sumie nie ma nic ciekawego. Tutaj ma ten sam co mama, tylko w kolorze różowym. Więc słuchajcie, ja przychodzę zaraz z wami do ich domu, szybko was oprowadzę, a później sobie chwilę pogramy. Zdaję sobie z tego sprawę, że odcinek będzie bardzo długi, ale jeśli dotrwacie, to mam nadzieję, że w ogóle taka tematyka filmu Wam się spodoba, dlatego że planuję na kanale dużo rozgrywki. Jeśli jesteście zadowoleni, to koniecznie dajcie mi kciuka w górę, a także subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału. To my, słuchajcie, zaraz przechodzimy. Więc jak widzicie, jesteśmy już w naszym domku. Bardzo się z tego powodu, słuchajcie, cieszę. I jak widzicie, wygląda on w taki sposób. Jeszcze Wam pokażę tutaj ten dach i wygląda on tak. Mam nadzieję, że ten... O kurczę, co mi się tu stało z tymi drzwiami? Co tu się stało? Dobra, w każdym razie domek wygląda w taki sposób. Jak widzicie, mamy tutaj taki piękny kominek. W ogóle bardzo podobają mi się takie domy właśnie w takim utrzymanym stylu. Mam nadzieję, że Wam też ten domek się podoba. Nie jest on jakiś świetny, aczkolwiek starałam się, by wyglądał on naprawdę ładnie. I wygląda on tak. W środku już Wam pokazuję, jak on wygląda. Pokażę Wam to, słuchajcie, w trybie budowania, tylko wyłączymy sobie kratki i wyłączymy sobie te kratki przyciskiem G. Jeśli nie widzieliście, to wiecie teraz, że do wyłączenia właśnie kratek przydaje się klawiatura i ten klawisz G. Jak widzicie, mamy tutaj taką kuchnię i może Wam pokażę to tak. Tutaj, jak widzicie, jest nasza Chloe. Tutaj jest nasza, o. Jak widzicie, tutaj mamy taki malutki salonik, choinkę, wózeczek. Jeszcze właśnie jak nasz maluch był mały. I tutaj mamy właśnie tutaj taką jadalnię. Jeszcze tutaj, jak widzę, nie ma drzwi, a powinny być, więc jeszcze sobie tutaj dorobimy. O, tak to powinno być. Jak widzicie, mamy tutaj taką fajną werandę i ona wygląda tak. Co ja tu zrobiłam? <laughs> Bardzo Was przepraszam, ale dawno po prostu nie grałam. Tak, i jak widzicie, to wygląda tak. O. Tutaj mamy taką małą łazienkę, tutaj mamy dwa pokoje, tu jest pokój rodziców, tu jest w sumie jeszcze taki pokój. Nie wiadomo do czego, jeszcze zobaczymy, jak on się nam przyda. I tutaj właśnie mamy pokój naszej Chloe i naszego maluszka. Tutaj, jak widzicie, mamy łóżko i tutaj jeszcze jej biurko. Ten domek mam nadzieję, że Wam się podoba, dlatego że ja na przykład uwielbiam takie jaskrawe kolory wraz z brązowym. Nie wiem, moim zdaniem to bardzo do siebie pasuje. Teraz sobie przejdziemy, słuchajcie, do trybu życia i musimy sobie to ogarnąć, więc może tutaj naszą simeczką sobie usiądziemy. W sumie to niech sobie oni usiądą.
Proponuję jeszcze... Aha, jeszcze nie mamy komputera. I to słuchajcie, komputer nam się przyda. I w sumie możemy zrobić tutaj ten pokoik, on, mam nadzieję, że on będzie funkcjonalny. Raczej powinien być. I tak to będzie wyglądało i będzie jeszcze nam potrzebny komputer, chyba że weźmiemy sobie laptop w sumie. Zobaczymy, jakie są koszta. A jak widzicie, mamy dość sporo pieniędzy, to możemy sobie zaszaleć. I weźmiemy sobie chyba ten ze Strangerville, chociaż ten komputer spoko też wygląda. No i jak wiecie, nasza Chloe chce zostać pisarką i jak widzicie, tutaj mamy właśnie autorkę bestsellerów. Zobaczymy sobie, no oni ogólnie są pogarniani, bo ja przed chwilą w sumie ich wprowadziłam. To tak właśnie ten odcinek będzie na takim trochę nieogaru. Mam nadzieję, że kolejne filmy będą lepsze. My, słuchajcie, sobie przejdziemy właśnie nie do pauzy i sobie się wykąpiemy. Może wykąpiemy sobie Terego. Nasza mama, jeszcze musimy... Jedna rzecz jest bardzo ważna, dlatego że musimy sobie kupić tutaj termostat, który będzie tutaj gdzieś, nie wiem, może tu. I możemy sobie czujnik też, bo nie chcę, żeby nam się taka ładna kuchnia zjarała. No i co, w sumie możemy sobie coś przygotować do jedzenia. Nasza Chloe w sumie to niech sobie tutaj pójdzie i niech może sobie coś napisze. Może niech sobie poćwiczy umiejętności literackie, a nasza Simeczka tutaj będzie sobie gotowała. Co w sumie możemy gotować? Może makaron z serem i weźmiemy sobie ją dla rodziny. Będzie to taka kolacja, śniadanie. Aha, dobra, widzę. Nam przeszkadza ten wózek, żeby się tam dostać. Wygląda naprawdę ładnie, no ale jak widzę teraz, że nasza Simka nie może przejść, a szkoda. No i tutaj będziemy musieli sobie go przesunąć. Nie wiem, może go tu sobie przesuniemy. Musimy tylko zmienić jego. Sobie klikam Alta. Tutaj sobie przesuniemy go. Będę musiała pokój, słuchajcie, inaczej ogarnąć. Ten. Dobra, to nasza Simka będzie sobie robiła. Może jeszcze naszą Chloe sobie tutaj pójdziemy i wybierzemy codzienne dekoracje. Możemy w sumie fundamentów i fajnie by było, gdyby one były w jakiś sposób ozdobione. To może klikniemy sobie na światełka. Możemy sobie wziąć w sumie lampki i klikniemy sobie takie. Bardzo mi się podobają, to możemy sobie kliknąć. Później sobie możemy jeszcze wybierz codzienne dekoracje i dekoracje fryzów, nie wiem, krawędzi. I weźmiemy sobie tutaj te sopelki, bo może to naprawdę ładnie wyglądać. Tutaj jak widzę, nasz sim został wykąpany na 4.
No i tak to, słuchajcie, będzie wyglądało, jak tam nasza simka sobie gotuje. No i jak to wygląda, słuchajcie, nasza Jess sobie już ugotowała. I tutaj sobie może zjemy. Niech sobie weźmie porcję. Tutaj niech sobie on też weźmie porcję. Nasza simka to dalej będzie sobie tutaj wybierała ozdoby. Jak widzicie, na razie będzie wyglądało to tak. Już Wam pokazuję w trybie budowania. O, klikniemy sobie tak i będzie to tak wyglądało. Moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie, w tym sensie ma to taki klimat świąteczny. Pamiętajcie, że kolejne odcinki to już będzie takie sowite przygotowanie do Wigilii, z czego bardzo się cieszę, bo ja ogólnie strasznie lubię grać. Nie wiem jak wy, ja wydaje mi się, że w Simsach najbardziej jednak lubię rozgrywkę. Ona jest, wydaje mi się, że takim najciekawszym punktem tej gry, ale pamiętajcie, że każdy jakby ma swoje zdanie i możecie mieć odmienną opinię na ten temat, więc możecie mi dać znać w komentarzu. Jestem w ogóle bardzo ciekawa waszych opinii. To nasz sim sobie może pójść spać, bo nie, niech on sobie w sumie pośpi. Albo w sumie, a właśnie, jeszcze musimy kupić nocnik, o tym zapomniałam. A to wydaje mi się, że jest dość istotną sprawą. Dobra, klikamy sobie tutaj nocnik, możemy sobie tutaj kliknąć w sumie Alta, G i przechodzimy do rodziny. No, to tutaj może pomoc z nocnikiem i niech nasza Jess się tym zajmie. Ona powinna już w sumie zjeść. No, nasza Jess tutaj jest, dobra. Wydaje mi się, że ona już powinna sobie ogarnąć. Okej. Ona już sobie, słuchajcie, zajada. Tutaj nasz ojciec sobie je przy stole, jako jedyny normalny <laughs> je przy stole. I jak widzicie, zaczął padać śnieg. Wow! <laughs> Nie wiedziałam, że w pierwszym odcinku już będzie padał śnieg. Bardzo fajnie to wygląda. Mam nadzieję w ogóle, że taki odcinek Wam się spodoba. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co sądzicie o w ogóle rozgrywkach na moim kanale, bo jestem bardzo ciekawa, czy po prostu podoba Wam się taki content i jeśli tak, to co mogłabym poprawić, dlatego że ja ogólnie bardzo rzadko tak właśnie gram i mówię, więc jest to, nie ukrywam, dość ciężkie. I co tam? A, nasz jest smutny, Terry. No dobra, nie, no idź spać i będzie dobrze. Nasza Chloe niech sobie tutaj pójdzie w sumie, ona może... Mam nadzieję, że teraz to pójdzie. Czy nie będzie mogła dojść? Napisz, ćwicz umiejętności literackie. Aha, dobra. Nasza Jess nie chce nic robić, no spoko. To niech sobie może sobie podejść.
O, dobra, podejdź, podeszła. No i super. To niech w sumie, słuchajcie, niech sobie ona tutaj napisze coś. Czy nie może ona tego zrobić? Miejmy nadzieję, że może. No dobra. I ona tutaj, słuchajcie, będzie sobie pisała. Gdzie jest nasz Terry? On tutaj sobie chodzi. Jak widzicie, każdy jest w takim <laughs> stroju zimowym. Sobie tutaj chyba klikniemy i ustaw na cieplejszą. No trudno, będziemy narażeni na dość spore koszty. No ale trudno, słuchajcie, jak będzie zimno, to nic na to nie poradzimy. No i tak to będzie wyglądało. Nie wiem, słuchajcie, co teraz zrobić w sumie. Można by było to tak zrobić. No nie wiem, co nam to da, no ale dobra. Może przynajmniej będzie dało się z tego korzystać. To klikniemy sobie naszą Chloe dalej i możemy sobie tutaj napisz umiejętności literackie i może teraz coś to pomoże. To znowu nie działa. Dlaczego to nie działa? Nie wiem, słuchajcie, o co chodzi. To wiecie co? Ja chyba kupię sobie tutaj półkę na książki. I wydaje mi się, że to będzie nawet ok opcja. Aczkolwiek fajnie by było, gdyby oni mieli trochę więcej miejsca. Wkurza mnie to, że nie mam wystarczająco miejsca, aby tutaj wszystko pomieścić. Aczkolwiek no trudno, no jakby meblując to i w ogóle. Nie spodziewałam się, że będzie to aż tak dramatyczne, że nie będziemy mieli po prostu miejsca na nic. No trudno, słuchajcie, jesteśmy, bo ja w ogóle jestem w stanie to zaakceptować, bo możemy w sumie zrobić jeszcze jakiś remoncik, oczywiście przed Wigilią, żeby był taki bardziej świąteczny klimat. I co nam tu? Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale gra mi się wyłączyła. Bardzo was za to przepraszam, no ale niestety nie miałam wpływu na to. Może pójdziemy sobie naszą Jess i niech sobie przyjdą ci sąsiedzi, pogadamy sobie z nimi. Jak się nazywa to pani? Ewa, Capricciosa. No spoko, jak ta pizza. Dobra, niech ona sobie pozaprasza tych ludzi. Nie może. Dlaczego ci ludzie nie mogą? Weź sobie usiądź, gościu. Niech sobie John usiądzie. Ty też sobie usiądź i przestańcie gadać. I teraz może uda ci się zaprosić sąsiadów. Dobra, zaproś sąsiadów. No, przestań gadać i zapraszam sąsiadów. O Boże. Dobra. Zapraszamy ich. Czego to nie działa? Kurczę. O co chodzi? Dobra. Tutaj możemy zaprosić sąsiadów.
No, dlaczego oni nie mogą wejść? Zaproś. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dobra. No cóż, chciałam. Nie mogłaś nawet tu podejść, jak widzę. No. I co? No i mamy tutaj sąsiadów. To ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, możemy sobie porozmawiać z nimi. Tutaj możemy sobie z tym gościem przyjazne powitanie. Możemy sobie z nimi tak opogadać. Tutaj niech nasza Chloe sobie zagada z jakąś dziewczyną. Niech ona sobie właśnie pogada. Tutaj mamy nawet fajnego faceta. Co tu się stało? Za dużo ludzi. Dobra, tu nasz Terry sobie śpi. My, słuchajcie, sobie zrobimy jakąś fotkę, bo to fajnie będzie wyglądało. Tylko jak ten gościu nam się usunie z kadru, to możemy sobie kliknąć tab i tak to będzie wyglądało. <laughs> Bardzo śmiesznie to wygląda, jak widzicie, bo tutaj ta simka jeszcze ma mody. Dobra, i tak to, słuchajcie, będzie wyglądało. Jeśli jeszcze nie macie mnie na znajomych na Originie, to możecie mnie dodać, tak wam powiem. <laughs> Dobra, jak widzicie, tutaj mamy naszą simeczkę. Jestem ciekawa, czy ona w ogóle może korzystać z tego łóżka. W tym sensie nie, trzeba jej na początku poogarniać wszystko. Niech ona, słuchajcie, skorzysta sobie z toalety, niech umyje zęby. Jak tam nasza simka, ona ma coś z zabawą. Dobra, to zaraz sobie coś ogarniemy. Nasza Jess tutaj sobie będzie korzystała. Niech nasza... Boże, Jess, Chloe. Niech nasza Jess właśnie sobie teraz coś zje. Okej, nie może nic zjeść, bo ta baba tam siedzi. Rozumiem. To my sobie, słuchajcie, trochę odsuniemy ten stolik. Trochę nie czaję, co tu się stało, no ale dobra. Nie, nie będziemy nic przesuwali, bo mi się to podoba. I ona będzie tak tu siedziała. Terry. Co z Terrym? Dobra, niech ona sobie będzie myła zęby. Niech Terry sobie w sumie może... Chociaż w sumie to niech schowa do lodówki. Niech Terry sobie pogotuje, bo fajnie było, gdybyśmy mieli trochę więcej jedzenia, żeby było już na przykład na śniadanie. Jak tam u naszej Jess? Dobra, ona musi iść do toalety. I co jeszcze? W sumie ze spaniem nie jest aż tak źle. Jak widzicie, ja nie mam włożonych jeszcze żadnych modyfikacji. I na razie nie będę miała. Ewentualnie MC Command Center, dlatego że ostatnio zepsuła mi się gra, musiałam ją naprawiać przez Origina i nie było to zbyt przyjemne, więc mam nadzieję, że teraz nic mi się nie będzie działo z grą. Niech, słuchajcie, sobie Weźmie kąpiel. Niech się wykąpie w sumie z bąbelkami, bo wtedy będziemy mieli higienę na stówę. Jak tam nasza Jess, ona tutaj sobie siedzi, gada i w ogóle, no i super. Tutaj mamy ekscytację, wreszcie śnieg. Jak widzicie, wszystko jest w śniegu, łącznie z naszą ozdobą świąteczną. Jak to, słuchajcie, wygląda? Moim zdaniem bardzo klimatycznie. Nie wiem jak wy, dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie o tym domku i co sądzicie o tym klimacie świąt. Jak widzicie, one idą pełną parą u nas. Zaraz sobie wyszukamy jakichś fajnych ozdób, Mikołajów i w ogóle. Dobra. I teraz sobie możemy w sumie pójść naszą Jess. Tak, niech ona sobie, słuchajcie, niech szpera w poszukiwaniu dekoracji. Tak to będzie wyglądało. Niech ona sobie poszpera. Tutaj nasz John się kąpie. I o co chodzi? Aha, tutaj nasza Jess nie może wyjść, dlatego że tam jest ten stolik. Widzę właśnie, o co jej chodzi. Dobra, może teraz jej się uda wyjść w końcu. To wygląda jak jakaś szklana pułapka, no ale spoko. Niech sobie poszpera. Tak, teraz to działa, słuchajcie. No. I zabawa niestety idzie na minus. W sumie fajnie było, gdybyśmy ogarnęli sobie jakiś telewizor. Może tutaj w sumie coś by się dało. Chyba że sobie ogarniemy coś z modów, no ale to później, dlatego że chciałabym po prostu na razie sobie pograć bez modów. No. Uda nam się raczej z tym telewizorem, nie będzie źle. W sensie Simowie na pewno będą to oglądali, będzie to śmiesznie wyglądało, no ale cóż. Dobra, tutaj klikniemy sobie ten telewizor, niech on będzie tak. I w sumie oni będą mogli sobie oglądać film. Ale nie, na razie nasza Jess, z tego co wiem, to musi najpierw A, dobra, już poszperała. To my sobie, słuchajcie, przejdziemy właśnie do oglądania filmu. Niech ona sobie, słuchajcie, usiądzie, sobie film pogląda. Tutaj mamy sąsiadów. Jak tam nasza Chloe. Ona odczuwa chęć do flirtów. I z kim ona flirtuje? Z panią Capricciosą. No to sobie wybrałaś panią. Dobra. My sobie, słuchajcie, chyba pójdziemy naszą Jess. Naszą Jess sobie chyba pójdziemy na rynek, szczerze. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. No ale dobra.
Zaraz, no i tutaj nasza simka będzie się zabawiała, oglądając film. Tutaj nasz Terry jest rozbawiony, no niech on sobie, słuchajcie, coś zje, sobie niech otworzy i niech sobie... Aha, dobra, umieść w koszu. Czyli co z tym tortem? Kurczę, nie ma torta, którego mieliśmy zrobić. Dobra, ciasto czekoladowe, no niech sobie zrobi, niech sobie pogotuje chłop. Tutaj nasza Chloe, niech sobie, w sumie to ona jeszcze może, ona sobie usiądzie. Niech sobie, aha, czyli ty nie możesz, dobra. To niech sobie tu usiądzie. I niech sobie w sumie poogląda film. Film, dobra. Jak to wygląda? Moim zdaniem dosyć spoko. Jak widzicie, wygląda to naprawdę ładnie. Mamy przepiękną atmosferę, przepiękny domek oraz przepiękną aurę. Jak widzicie, jest dużo śniegu w porównaniu do tego, co my tutaj mamy u nas, czyli w Polsce. U mnie w ogóle nie ma śniegu, nie wiem jak u was, ale u mnie kompletnie nie ma śniegu. Był 1 grudnia, ale później stopniał i niestety śniegu nie ma do tej pory, więc bardzo przykro, no ale cóż. Ja się, słuchajcie, będę z wami żegnała, dlatego że ten odcinek, zdaję sobie z tego sprawę, że jest bardzo chaotyczny. I ten odcinek właśnie taki będzie, bo on miał być taki organizacyjny, a później przejdziemy sobie do takiej typowej rozgrywki i wtedy będziemy właśnie sobie wszystko ogarniali, więc mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!